Dzisiaj zapraszam na bardzo proste ciasto z jabłkiem i gruszką. Akurat u mnie z jabłkiem i gruszką. Tutaj mam pokrojone w kostkę, taką kostkę jabłka i gruszki. To jest trzy jabłka i dwie gruszki. Musi to być pięć jabłek, może to być pięć gruszek, zależy co tam mamy w domu. U mnie to są akurat tak, taki miks jabłek i gruszek. Tutaj mam już odważone sto trzydzieści gram mąki. U mnie oczywiście orkiszowa, ale może być spokojnie pszenna. Jeśli jemy gluten, to nie ma, nie ma problemu. Jeszcze sobie tutaj dosypię. Ok, teraz jest równiutko sto trzydzieści gram mąki. Otwieram cukier. Sobie pomogę nożyczkami. U mnie cukier trzcinowy nierafinowany. W przepisie jest około sto pięćdziesiąt gram cukru. Na pewno nie dam sto pięćdziesiąt gram. Myślę, że tak z sześćdziesiąt gram cukru jest wystarczająco. Ok. Za dużo. Ogarnijmy trochę. Mam tu sześćdziesiąt gram cukru. Dla mnie taka ilość jest wystarczająca. Jeżeli lubimy bardziej na słodko, to możemy dać sto lub sto pięćdziesiąt gram cukru. My ograniczamy cukier, więc dla nas to jest wystarczająco. Um, łyżeczka proszku do pieczenia. Taka dość spora, ale nie jakaś bardzo czubasta, czubasta, czubasta. I około tak, no, jedna czwarta łyżeczki cynamonu. I to wszystko mieszam łyżką.
I teraz tak, dodaję cztery całe jajka. Tutaj już mam wybite. Może tak. Cztery całe jajka. I sto mililitrów oleju rzepakowego. Ja już sobie odmierzyłam. Podziałka to jest stara butelka dla dzieci. To jest rewelacyjna podziałka. Naprawdę mam ją już paręnaście lat i myję w zmywarce. Nic się z tą podziałką nie dzieje. Miałam wszystkie takie podziałki, miarki, podziałki. Zawsze mi się coś tam zadziało, zawsze pękały. Tutaj rewelacja. Wstawię sobie to do miseczki. Wszystko mieszam i wylewam na jabłka. Oczywiście nie za długo. Bardzo szybko wszystko mieszam. Ciasto ma bardzo fajną konsystencję. Nie jest ani takie mm, gęste, ani też bardzo rzadkie, więc okej. Spokojnie na jabłka daje radę. Nie ma go dużo. Tu jest bardzo dużo jabłek. Zobaczymy, jak to będzie e, smakować. Pierwszy raz robię to ciasto, więc zobaczymy.
Ciasto wygląda tak. Teraz wstawiam do piekarnika. W oryginalnym przepisie to jest czterdzieści pięć minut do suchego pateczka. Ciasto po czterdziestu ośmiu minutach w stu osiemdziesięciu stopniach wygląda tak. Jest upieczone. Będę je sypała erytrytolem w pudrze. Niech trochę przestygnie, wyjmę potem z blaszki i posypię erytrytolem w pudrze. Tak wygląda wyjęte ciasto. Ja je odwróciłam przy pomocy deski. Ciasto nie jest wysokie, ale nie rozpada się. Ma dużo owoców. Myślę, że będzie pyszne. Będziemy to
Tutaj nasze ciasto. Ciasto jest bardzo dobre, ma bardzo dużo owoców. Jest takie wilgotne, ale nie ma zakarca. Bardzo dobrze się kroi, super smakuje. Świetne właśnie do pracy, do szkoły. Będziemy zaraz z Asią zajadać na drugie śniadanko.
Pokazywałam przed chwilą przepis na baton bajeczny. Właśnie będziemy go z Asią próbować robić, bo Asia nie lubi. Ja ją tutaj
E, więc tak, e, gotowa masa wygląda tak. Mm. Bardzo dobrze smakuje. Teraz ląduje w lodówce. Nie jest to nic trudnego, tak jak e, widzieliście. Wszystkie te składniki tak naprawdę trzeba wrzucić do miksera, najlepiej wrzucić do jakiegoś miksera, zmiksować. E, orzechy można posiekać. Byłam dzisiaj maszyn i tak szybko e, pojechałam po rękawiczki Nauci, takie z jednym palcem. O. Od razu kupiłam Asi takie same. No, to są spore, Asia nie ma ręce, więc tylko że szare. Oczywiście choineczki. U nas bardzo dużo idzie, ja no jakby nie będę cały czas nagrywała, że naklejam, ale my praktycznie codziennie coś naklejamy. Więc nakleję się choineczki. Jakieś takie duże naklejki na szybę, ale myślę, że nie będą długo wykorzystywane na szybę. W naszym przypadku. Dwie takie w osiem. Ładne właśnie. Tak jak mówię, u nas to raczej na szybę nie będą wykorzystywane, tylko do czasopisów. No i z takich rzeczy to by było tyle, jakiś tam papierek i suchy szampon, bo Asia nie zawsze sobie daje myć głowę. To tyle. A jeszcze kubki, te takie wafelki różowe małe do dziewczynek dla siebie, bo są fajne. Dzisiaj będziemy bawić się w deszcz. Farba. Ja już to kiedyś z dziewczynami robiłam. Nawet chyba wrzucałam jakieś zdjęcia na Facebooku. Mamy zamiar na boso przejść po farbie niebieskiej. Zaraz rozleję tu farbę. A potem mamy tu trochę wody. Będę dolewała jeszcze wodę, ale nie za dużo, bo dziewczyny chlapią i po prostu...
Teraz będziemy malować rękoma. Nic szczególnego. Kartka papieru, farby z Ikea. Wyciśniemy trochę farby i będziemy malować rękoma. Robimy to często, ale jest to bardzo potrzebne i w ogóle fajne są te farby z Ikea. Fajne kolory. Tutaj tak nie, od, nie odzwierciedla tego aparat, ale one są takie bardzo jaskrawe. I ogarniamy. Lecimy jesień, będziemy malować jesienne barwy. Żółty, pomarańczowy, złoty i tyle. A to jest nasz baton bajeczny. Ja już go nie oblewam czekoladą, ale spokojnie można go pokroić na batoniki i oblać czekoladą. Chociaż może, może kilka e, obleję. Mm, a tutaj pokroiłam dziewczynom na kosteczki. Do tego będą miały e, ananas, czyli cukinia jak ananas. I taki podwieczorek.